Witam w kolejnym odcinku. Lecimy. Kolejny posterunek będzie dzisiaj odbijany. Tym razem tamten tam. I cóż, no zabieramy się do roboty. Zobaczymy, co to będzie. Nie ma co się bawić. O, U C L cywila. Nie macie.
Brady, that building near your location could be an excellent site for an Overwatch team. See if you can find a way inside and secure it for the resistance.
Uh. Nie ma nikogo. Że mnie tu nie ma. Nikogo tu nie ma. Wszyscy są szczęśliwi. Handlarz jest w ogóle. Tutaj.
I guess I'll miss Walker's broadcast.
Co tam?
But you know, I bet I could do what he did.
A nic nie mam, tak, ale...
Oh, come on, just taste it.
Coś tu jeszcze masz takiego?
Water.
Urządzenia hakujące.
I guarantee it.
O, to sobie można kupić.
Thanks.
Tam się to niech se siedzą.
Fresh water! Fresh!
O, jakoś tu trzeba wejść, tylko właśnie jak... Jakim magicznym sposobem. Pewnie gdzieś z tego budynku, mi się tak wydaje przynajmniej. Pewno nie tu. O, tam jakieś... Nie, chyba nie tu. Masz. O, przywitaj się z moim nożykiem.
Clean, chemical-free drinking water! Right here!
Eee, tu jest ten dronek. Czy jest to jakiś taki legitny sposób, żeby się dostać? Czy to muszę specjalnie...
Ah, resistance. Get back, get back!
Dobra.
Jesus, help me!
O! Przecież mnie, nie, mnie się nie ścigają. Dawaj tu wszystko, co masz. Tutaj. O! Mamy. Punkt zaczepny. Dobrze. Tamten cywil już się zreflektował, że jednak... Jednak jest dobrze. Nic się jednak nie dzieje. Wzywają mnie. Nie wiem nawet czemu. Co ja im takiego niby zrobiłem? Nie, tu nic nie ma. Jezu. Aż tak to nie.
Tutaj radyjko można zmienić. Dobra, dobra, dobra. To jest wyżej, tak? Tutaj nigdzie nie przejdę. Tu są wrogowie. Tutaj. Dobra. Teraz muszę tu se przeskoczyć. Przejść tu wyżej. Tutaj. Tu. Tu. I otworzyć tą piękną, piękną miejscówkę. Czekajcie chwilę. Dobra, wracamy. I przejmujemy punkt. To już jest nasz. Mieszkanie przy rynku. Coraz więcej jest tu terenu naszego. Coś mi się to za tym sprawą odblokuje tutaj.
Location secure. I'll send a recon team over there now.
Chyba niezbyt.
This should give us plenty of intel about K P A movements into and out of the zone.
To coś jest, ale no to nic tu nie ma do sprzedaży zbytnio.
You did it! People are really riled up out there. All you have to do is send out the signal and the K P A will be facing a much bigger resistance.
Uff. Mówicie? Uff. Nie, to sobie nie będę na razie otwierał. My się zajmujemy, my się zajmiemy, myślę, później. Ej, koleżko! Co to ma być? No. Zostaw mi tutaj. Myślisz, że co, że cwany jesteś? Dobra, idziemy dalej. Tu jest dronek, dronek ma nas gdzieś. My szybsi, szybsi od dronka. Yy, tędy, tu, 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 o, czek. O, pięknie. Fasola! Bardzo dobrze.
If you have some free time, go find us some meds.
Okej, dobra.
Do it, Brady. Send out the broadcast.
Nieważne.
We got this, Brady.
Dobra, mamy to. Zaczyna się rebelia. Dobrze. Bardzo dobrze. No. To ja rozumiem. Trzeba się postawić trochę. Dobrze, że przejąłem tego dużo, to mamy takie punkty zaczepienia, jeżeli chodzi o schowanie się, gdyby coś się odwalało.
All right, we did it! Time to show the collaborators the price of siding with the enemy.
Bardzo dobrze.
Dalej to kurde słyszę.
That's it, Brady. You did it. The civilians are fighting back against the K P A and causing havoc in the streets. Sounds like a large group has caused significant damage to the police station. Get over there and see if you can use it to your advantage.
Dobrze, przemówie... bardzo dobrze, przemówienia muszą być.
Get to the police station and get the manifest. The K P A are too busy dealing with the civil unrest. This is your best chance to get inside.
Brady, I've cracked it. The Goliath brain. I managed to translate its code and create my own operating system. I'm pretty sure if we plug this into a Goliath, I'll be able to completely control it. <laughs> Oh, man, I can't wait to see it in action.
No to dobrze. Bardzo dobrze.
I hope the search for the Goliath is going well. Heather, out.
Dobrze.
Brady, the drone tower controls all the drones in the zone. Having access to that signal could really help me crack how the K P A communicate with their machines. Capture it if you can.
U, u, nie. Gdzie wy tam? Koleżko, twój plecaczek niezbyt... To chyba był mój. Tak, to był mój. Ej. Spadaj mi stąd. Ty też. Tam do góry idziesz. Dobra. Eee, gdzie tu mamy? Tu. Specjalnie się oddalił na bank. Dobra. Ciebie nie ma. Dawaj mi tu amunicję, bo na pewno coś masz przy sobie. <clears throat> Na bank coś masz przy sobie. Nie, nie dam uwie- sobie uwierzyć, że nie. Dobra. Dobrze. Dawaj mi tutaj rzeczy. Okej. To jeszcze jedna rzecz. Mianowicie. Zanim tu pięknie, ładnie to wszystko zrobimy, to możemy... O! Oj! Nie! Nie dam się. Tu jeszcze. O! Dobra, wchodzimy do góry, robimy dywersję i nie ma. Oła!
Dobra. Dawaj mnie to. Nie ma, to już będzie moja baza. Nie ma zabawy z nami. Dobrze. Mamy to. Wieża kontroli dronów. No, także dronów nie będzie, moi drodzy. Nie ma dronów, nie ma problemu, jednym słowem. Ha, bardzo ładnie.
With the tower compromised, the K P A won't be able to deploy drones against us.
Jeszcze sobie pójdziemy tu. Co tu jeszcze jest? Tu mamy coś. Dawaj to. Co tu mamy? Tam na pewno widzę wroga. Ale został tyle razy w głowę i nic mu się właśnie nie stało.
K P A produced propaganda at the nearby facility. Taking it will allow us to spread the message of the resistance and suppress the K P A's lies about what's going on.
Padaj mi stąd. Dawaj, przecinaj, przecinaj! Ja tu ich widziałem, ale... Dobra. Boże, nie. Zaraz ci dam. Tutaj cię widzę. O! Nie uchronisz się przede mną. Ty też się nie uchronisz. Dobra. Jezu! Ała. O! Trochę nie wyszło. No nie mam dużo życia, niestety. Dalej jak strzelają we mnie, to są dla mnie dużym zagrożeniem. Dobra. To tylko parę niepotrzebnych przedmiotów. Gdzie to było? Jak daleko jestem? Nie jest źle. Amunicję zyskałem? Nie. Wybierz uzbrojenie. Nie wiem, mogę sobie dokupić gdzieś amunicję, bo to jest sklep, sprzęt. Sprzęt. O, to by trzeba kupić. Dwójnóg. Wyposażenie. Coś tu jest? Nie, nie ma takiego. Amunicji też nie mogę dokupić. Nie, nie mogę. Amunicji dokupić nie dokupię. Ale widzę, że jak se wejdę w to, to i tak mam już całe wykupione, więc nie będzie... Co ja żem... Jezu, już myślałem, że będzie trzeba działać coś więcej w tym temacie, ale na szczęście gra trochę bardziej jest rozgarnięta i wie, że takie rzeczy się mogą zdarzyć, więc nie jest tak źle. Dobra, to tu przetniemy. Wejdziemy od pleców. Wejdziemy im na plecy. Dawaj, co tam masz ciekawego? Całe nic.
No chodź. Dobra, trochę życia. Całe nic. Gdzie to jest? Tutaj co mam przejąć? A, bo oni tu wchodzą. Wchodzą i są dla mnie problemem tylko. No i co? Co mam tu zrobić? Na pewno muszę ich pozabijać, to, tego jestem pewny. Oni tu wchodzą i wchodzą. Dobra. Dobra. Tu wejść chyba. Tutaj? Chyba tu. Tak. Dobra, zaraz dotrzemy do tego posterunku. Na razie tutaj chcę zrobić porządek w tej strefie. Dobra, i teraz. Jezu Chryste. Dobra. Dobra, coś tu macie jeszcze takiego przydatnego dla mnie? Nie, tylko do przeładowania broń została. Fleszki. Ej no. To nie jest fair. Jezu Chryste, no. Ile was tu jeszcze przyjdzie? Padaj mi stąd. Macie.
Jezu, no ile was tu się pojawi jeszcze? Dobra. No, wstawaj. Nie no. Czekajcie. Chodź no tu. Masz tam. Dobra. Teraz albo nigdy. Boże święty, ile tu było się napracowania, nastrzelania, bo oni się tu wbijali, tu pojawiali. No dobra, ale mamy to. Mamy skład. Okej. Czyli to już jest nasze.
Shutting down the K P A propaganda machine will help us spread our own message and let the people know that we fight for them and for America.
Dobrze. Aha, czyli jak tylko podejdę, to... Aha, automatycznie się już... Bardzo dobrze. Jezu Chryste. Cyk. Przecięcie. Chować broń. Wtedy nie będę aż tak widoczny. Dalej będę, ale mniej. To już jest coś. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Nie ma czasu do obijania się. Nie, nie będę na razie tutaj działał nic w tą stronę. Z tym. Tylko się zmarnuję pewnie. Ty, pojawiłeś się za mną.
Brady, there is a large K P A relief depot in Ashgate full of food, water, and medical supplies that could do a lot of good.
Się pojawiłeś i tyle.
If you can find a way to acquire them, we could put them to better use.
Tak. Dobra. Dobra. Jezu!
Jezu Chryst... Nie, nie mam już apteczek. Dobra, pełna profeska teraz. Muszę zniszczyć te, te, te. Już pełen profesjonalizm. Tutaj nie ma czasu na żadne... Dobra. Nie ma czasu na żadne zamyślanie się. To trzeba zniszczyć. Nie ma nawet opcji, żebyście tu wchodzili. Nie. Odbierz zapasy. To to? Dobra. Mamy to. Trzeba sobie apteczki kupić. Ale to już jest też nasze. Bardzo dobrze. Teren jest nasz. Dobra. I zostało tylko to. Został komisariat. Bardzo dobrze.
Those supplies have helped a lot of people.
Wybierz uzbrojenie.
You did a good thing today, Brady, despite getting your hands dirty to do it.
Nie. Sklep. Wyposażenie.
You know I wouldn't have asked if it wasn't for a good cause.
Mm, to.
Thank you.
Kupuj to. <clears throat> Wybuchowe. Mołotowy. Baterie. <clears throat> I paliwo też. Dobra. Mamy wszystko, czego nam trzeba. <clears throat> Dobra. <clears throat> Mamy to. Mamy. <clears throat> Kurde. Właśnie. To. Brunet. Musimy znaleźć przede wszystkim mieszkańców. Dobra. To, to nie on, Brady, szukaj. Aha, to, aha, to są te. A tu w ogóle co mamy? Aha, dostać do... Coś mamy. Aha, dobra, a to... Jezu Chryste, zostaw mnie. Wiem, żebym cię zniszczył, ale to, to nie, nie, nie. Nie ma co się bawić.
The police station is at the heart of K P A operations in Ashgate. The worker manifest will be accessible from there, as they will vet the workers heavily before allowing them into the shipyard.
Jezu. A bo oni mnie tutaj tak jakby nie widzą. No właśnie. Jakby jestem trochę taki sneaky normalnie. Tak górą idzie. Kurde, a trzeba było... Dobra, nie ma co.
Dobra, dobranoc. Tu przyjdziesz do mnie z tyłu. Wiedziałem. Siema. Siemano. Okej. Tędy nie we-, ale tu jest wejść, zejście w sumie niżej, nie wejście. <clears throat> Nie, tu na razie nie będę nic robił w tym temacie. Dawaj tu. Dobra, lecimy. Bo tu można chyba to przejąć w ogóle, tak? Czy... Nie. Chyba nie. Dobra, najpierw wyciągnę to, co chcę wyciągnąć. Dobra. Hacking mamy zhakowane. Aha, czyli już jest mój. Szybko poszło, nie powiem, że nie. Bardzo szybko poszło. W zaskakującym tempie to się wy- wydarzyło i cały teren jest mój.
Brady, you did it. Crawford has the manifest. He's making our I Ds. I've scouted out the shipyard, and Crawford wasn't shitting us. There are Goliaths there for sure. I'm heading to the safe house to make arrangements with Heather. Come and meet me there when you're all set.
No dobra. Musimy się z nim tam spotkać. Ale jak to wygląda z naszą mapą ogólnie? Dobra, jeszcze jest ten cały teren tu. Mamy te tereny, ale nie wiem, czy to jak to tam będzie wyglądać. Dobra, tu ogólnie cały teren jest nasz. Dobra. Siema.
Look where you're going.
Frajerze, jakbyś ty wiedziała, kim ja jestem. Nie wiem, co byś zrobiło.
Jesus, is this plan crazy or is I fucking crazy?
Every shade of crazy, but it'll work.
Dobra, siema. Tam.
I wish I had your confidence.
Have faith, Jack.
No, co tam?
Hey, Brady, I Ds are good to go. Crawford's arranged to ship our weapons into the yard. Says he's got a guy on the inside who'll stash them for us.
Is he reliable?
Talking about Crawford or his guy?
Both.
I guess we'll find out. Well, everything's set, Brady. When you're ready to move out, let me know.
Okej. Czyli to jest takie już...
Jednoznaczne, że jak tu się coś takiego wydarzy, to, to, to... Dodatki, sprzęt. Bardzo mi zależy na tym, ale nie mam na to pieniędzy. Aczkolwiek... Nie mam co sprzedać. Eee, tak. Nie. Mogę sobie. Dobra, to tu sobie zakończymy ten odcinek, taki krótszy lekko zrobimy, chociaż jeszcze jedną rzecz. A za pomocą eliminacji.
Brady, get your shit together.
Dobra. Wiem, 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 tylko że jedna rzecz. Zanim ja bym chciał to zrobić, to mi bardzo by zależało, żeby wejście do tunelu. Bardzo by mi zależało, żeby... Nie wiem, co, ile nam zostało tutaj y, całości. Wróć do obszaru misji. Co? O, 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 ho, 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 ho. Aha. Czyli dupa z tego. <laughs> Okej. Dobra. Wszystko zrozumiałe. Dobra, to tu i tak <laughs> sobie zakończymy odcinek. Zaczniemy ją na rozmowie z Parishem. Także do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.